Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiaj kilka słów o Wielkim Poście. Wielki Post to dla nas okres, kiedy używamy koloru fioletowego w liturgii, który trwa czterdzieści dni, ale niekoniecznie, o tym za chwileczkę będę mówił. Natomiast sama jego nazwa wzięła się od języka polskiego, dlatego że w tym czasie ludzie bardzo chcieli pościć, czyli zostawiać to, co jest dla nich niewygodne albo to, co ich oddala Pana Boga i przychodzić bliżej Niego i zostawiać to, co jest grzeszne, złe i jeszcze bardziej być Bożymi ludźmi. I tak na dobrą sprawę faktycznie się zdarzało, że ludzie chcieli jakoś przygotować się na Jezusa Zmartwychwstałego. Co więcej, przez pierwszych kilka wieków chrześcijanie, między innymi czy to w kościele koptyjskim, czy to w kościele afrykańskim, czy rzymskim, tylko pościli kilka dni przed samą Paschą. Dopiero później okazało się, że ten czas musi być wydłużony. Wiązało to się z dwoma liturgiami, które wtedy były. Pierwsza to była liturgia katechumenalna, dlatego że katechumeni w Wielką Sobotę zostali przyjmowani po dwóch, trzech latach przygotowań właśnie do wspólnoty Kościoła. Oni mieli za zadanie, żeby przez te dwa, trzy lata wspólnie uczyć się o Panu Bogu, przez katechezy, przez skrutynia, które były powiedzmy takimi ocenami ich postępów w nawracaniu się, ale właśnie takie uroczyste przyjście do Kościoła i przyjęcie do wspólnoty odbywało się w czasie Wielkiej Soboty, w tej liturgii paschalnej. I do dnia dzisiejszego w wielu katedrach, także w Polsce, właśnie podczas tej liturgii przyjmuje się nowo ochrzczonych, którzy mają wtedy wszystkie sakram- wtedy przyjmują sakramenty, chrzest, bierzmowanie czy Eucharystię, do wspólnoty Kościoła. Ale to była pierwsza liturgia, która się pojawiła. Druga liturgia, która wiązała się także z Wielkim Postem, to była liturgia pokutna. I chodziło o to, aby ta liturgia pokutna sprawiła, że my się wreszcie nawracamy, że wreszcie w naszym sercu pojawi się owa metanoja, czyli że ja zostawiam starego człowieka i przyoblekam się na nowo w Chrystusa. Zapomnieliśmy, że właśnie to jest główny cel Wielkiego Postu, żebyśmy my się nawracali. Dlatego kolor fioletowy, który jest symbolem pokuty, nawrócenia, oczyszczenia, jest taki ważny. Także wiecie doskonale, że podczas Wielkiego Postu nie ma żadnych kwiatów na ołtarzu ani przed nim. Dlatego, że właśnie to jest symbol smutku i oczekiwania. Taka ciekawostka jest, która mówi, że powinno, powinien Wielki Post czterdzieści dni trwać. Ale okazywało się, że nie zawsze tak było. Święty Hieronim w Quadragesima mówił wyraźnie, że te czterdzieści dni, czyli właśnie ta Quadragesima, ma być czasem przygotowania. Ale okazywało się, że w liturgii wschodniej w szóstym wieku Pojawiały się tak, tak zwane przyposty. Przyposty to były niedziele, które poprzedzały cały Wielki Post i one były nazywane przeróżnie. Były pięćdziesiątnicami, sześćdziesiątnicami, siedemdziesiątnicami, a oczywiście Polacy musieli mieć swoje nazwy i te nazwy były przeróżne. Między innymi mięso zapustny, zapustny albo starozapustny. Przeróżne. Natomiast o co w tym wszystkim chodziło? Chciano, aby zachować liczbę czterdzieści, dlatego że liczba czterdzieści już w symbolice biblijnej była bardzo ważna. Doskonale wiemy, że przez czterdzieści dni Jezus pościł na pustyni. To jest dla nas chrześcijan najważniejsze. Ale gdy popatrzymy na Stary Testament, okazuje się, że liczba czterdzieści pojawia się wiele razy. Widzimy Mojżesza, który jest na Bożej Górze, który jest na Bożej Górze i dostaje dziesięć przykazań i właśnie przez czterdzieści dni tam przebywa. Izraelici, którzy czterdzieści dni szli przez pustynię i Eliasz, który czterdzieści dni idzie do Bożej Góry Horeb. Liczba czterdzieści jest dlatego dla nas ważna. Jakbyście policzyli dzisiaj, ile jest faktycznie dni Wielkiego Postu, to okaże się, że jest czterdzieści sześć. Jeżeli odejmiemy wszystkie niedziele, wówczas wychodzi nam czterdzieści. I gdy popatrzymy przez całe wieki, jak kształtował się Wielki Post, to zobaczymy to, co teraz my znamy, że rozpoczyna się Środą Popielcową, trwa przez sześć niedziel, w którym szósta niedziela nazywana jest Niedzielą Palmową, a ta czwarta niedziela jest nazywana Niedzielą Radości. I każdy z nas w czasie tego Wielkiego Postu odkrywa na nowo swoją drogę do Boga. O tym, jakie są praktyki pokutne, które podejmujemy podczas Wielkiego Postu, będę Wam jeszcze mówił. Mam nadzieję, że ta historyczna część Wielkiego Postu jest dla Was w miarę zrozumiała. Jest ona fenomenalna. I taka ciekawostka na koniec. W czasie Wielkiego Postu było, był zwyczaj, że nie wolno było jeść ani mięsa, ani nawet tłuszczu. I był taki specjalny obrzęd na początku Wielkiego Postu, było to wypalanie patelni nad ogniem. I ktoś powie, szaleńcy, po co oni to robią? No właśnie dlatego, żeby nie było ani grama tłuszczu, który mógłby sprawić, że oni by nie pościli. Do dnia dzisiejszego jest wiele osób, które właśnie tak na to patrzą, że to jest czas bez mięsa, bez tłuszczu, gdzie trzeba sobie odmawiać wielkich rzeczy. Jestem ciekawy, jakie są wasze też postanowienia na Wielki Post. Niech te czterdzieści dni będzie dla nas czasem nawrócenia, byśmy na nowo odkryli Jezusa i byśmy prawdziwie chcieli oczyścić nasze serca. Trzymajcie się i do usłyszenia. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.